Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj ten odcinek prawie by się nie, tak naprawdę by się prawie nie pojawił, ponieważ byłem w 50% pewien, że dostałem bana. Wczoraj około godziny 19 chciałem już zacząć nagrywać odcinek i nagle wywaliło mnie z serwerów i przez dosłownie około 10 godzin nie mogłem się zalogować na serwery. Nie wiem dlaczego, ale naprawdę przez dobre 10 godzin nie mogłem się zalogować na serwery, nie mogłem grać w FUT Champions, nie mogłem robić paczek, nie mogłem tak naprawdę nic zrobić, nie? Więc muszę to nagrać teraz, jest godzina, proszę państwa, 10:40, także będę musiał to zrobić wszystko dzisiaj. No ale nic, mam nadzieję, że chociaż zostawicie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I dzisiaj generalnie rzecz biorąc jest pięciolecie mojego kanału, <laughs> także założyłem kanał właśnie 5 lat temu, 3 stycznia 2016 roku, także może z tego powodu coś trafimy dzisiaj, mam taką nadzieję. Generalnie tak jak widzicie po tytule, robimy sobie dzisiaj paczkę 5 razy 85+, ale zanim do tego przejdziemy, to sobie otworzymy sobie jeszcze paczuszkę 6 zawodników, 6 rzadkich, pół tuzina piłkarzy do wzmocnienia twojego składu. No, mam nadzieję, że tak. Są karty headline do trafienia, ale to jest w sumie jedyne karty, które chcę zobaczyć, bo jest to paczka niewymienna generalnie, nie? Jest to paczka niewymienna, także może walkout ujrzymy. Niestety nie. Ale są ekrany. Ej, zaczynamy od ekranów, jest dobrze. Co prawda niewymienne, ale Holandia, SP, Van de Beek pewnie, nie? Oczywiście, że Van de Beek. 8-3, może się... A właśnie, przecież... Właśnie! Jeszcze na jutro będę miał przecież paczkę 86+. Mamy teraz codziennie jakiś nowy content. To jest naprawdę tak wspaniały okres w FIFA. Coś pięknego. I jeszcze Bergwijn i Hernandez. Bardzo fajna paczka. Dobra, zanim przejdziemy sobie do tej paczki 85 razy 5, zagrajmy sobie jeszcze trochę FUT Champions, bo jestem naprawdę w tyle. Przez to, że nie mogłem grać. Jestem naprawdę w tyle. Aktualnie jest bilans 11-3 chyba? Postaramy się wbić dzisiaj 13 winów. Mam nadzieję, że się uda. Nadal gram formacją 4-1-2-1-2. Gra się naprawdę przyjemnie, aczkolwiek boję się, że jak trafimy do takich troszkę lepszych oponentów, to możemy mieć małe problemy, więc no zobaczymy. Na razie nie bądźmy zbytnio pesymistycznie nastawieni. Lecimy. Ale mówię wam, ja już dzisiaj z rana chciałem nagrywać film z tytułem Chyba mam bana. <laughs> Bo naprawdę, ja już byłbym bardzo smutny, gdybym dzisiaj się nie zalogował do serwerów. Tutaj mamy prawie całą Bundesligę tak naprawdę, oprócz Wernera. Także taka 3/4 Bundesligi.
Piękny dzień.
Co to jest za kamera? O nie! O nie, mam inną kamerę. Bo ja jak pisałem z jakimiś ludźmi z EA, z czatu EA, to mówili, żebym usunął jakieś ustawienia osobiste. I teraz <laughs> moja kamera się popsuła, no nie. O, Kante. Ty, Kante, co robi? Właśnie strzeliłem bramkę Kante, to <laughs> jest ciekawe. Dobra, bramka 1-0, ale muszę zmienić kamerę, bo tak się nie da grać. Teraz zobaczmy. Gnabry. Pięknie, Gomez, tak jest. O nie, ja tylko zmieniałem możliwość siedzenia. Kurde, niestety. Człowiek chciał zmienić posturę w siedzeniu i traci bramkę. 1-1, ładny strzał Gnabry'ego. Dobra, gość widzę jednak troszeczkę się zdenerwował faktem, że strzeliłem bramkę Kante, także trzeba wrócić do gry, proszę państwa, naprawdę. No, widać, że ten mecz jest raczej do ugrania, tak mi się wydaje.
O, widzę cię, Son. Do końca. Lobik, coś pięknego, Nie trafiłem loba. O kurde. O, niedobrze. To jest zły znak. Praktycznie każdy lob, jeszcze mi nawet pad zawibrował. Już byłem w 100% pewien, że to jest bramka. Nie trafiłem lobem. To jest już koniec pewnej ery chyba w tej Fifie, naprawdę. Alessandrini do Sona. Fake shota nie... <laughs> No czemu? Mbappé sam na sam, no to już musi wpaść. To już po prostu musi wpaść. Lewa noga Kylian Mbappé. 2-1. Let's go. Teraz pójdźmy za ciosem, bo gość jest troszeczkę taki nieprzewidywalny, nie? Bo tak trochę z dupy tę bramkę strzelił. Ojoj, ojoj, ale tam znalazł... Nie, to jest karny chyba, to jest bramka, to jest broni pomp, ale niestety, kurde, znowu naciskam te kółko pieprzone, no. Nie, i muszę się tego oduczyć, naprawdę, bo znowu przez takie coś dostaję, mamy karnego i... W prawo. Ło, nie trafił. Jakim cudem? Nie, dziwne rzeczy się dzieją w tym meczu, naprawdę. Ja nie trafiam loba, gość nie trafia karnego. Dziwne, ale to jest FUT Champions. I jeszcze możemy mieć bramkę z tego wszystkiego, ale jaja, ale jaja. Ale jaja, 3-1. No dobra, dwubramkowa przewaga, no co się będę martwił, nie? Dobrze, może być bramka do szatni? Chyba będzie bramka do szatni. Kurde, już chciałem, żebyśmy z tym wynikiem 3-1 do tej pierwszej połowy dali radę, ale niestety. No dobra, no gość mówię, gość jest naprawdę... Jest niezły, ale mówię, na pewno jest do wygrania ten mecz. Nie spaliłeś, nie spaliłeś, Kylian, go, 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 jesteś szybszy, jesteś szybszy niż... Nie wiem, kto tam był. Neuer to broni! Alessandrini, nie strzelaj. Fake shot, o wow, dobra, coś z tego jeszcze zrobimy.
Jak rozwinie się ta akcja?
Podanie, strzał. Jest bramka. Już się bałem, że prosto w Neuera to pójdzie, nie? Ale dobra, udało się z tego zrobić bramkę. 4-2. Cyk. Kylian. Oj, to właśnie to jest ta animacja Neuera. Gdybym zrobił jakąś animację typu, nie wiem, no inną, na pewno inną niż tą, którą zrobił tutaj, to pewnie by to obronił. Ale z racji, że nie zrobił, no to wygrywałem 5-2, moi drodzy, 12 win. I chyba możemy przejść do tej paczki, nie? 5 razy 85 plus. Najbardziej boję się tego, że trafię Kanta albo Varana. To byłoby coś, czego no nie chciałbym zobaczyć, bo <laughs> mam ich obu niewymiennych, także no to są jedyny raz, kiedy nie chcę ich zobaczyć, nie? Także widzicie, swapy zostały przeze mnie zrobione dosyć szybko, wczoraj je zrobiłem. Zrobiłem, to były swapy La Liga oraz Premier League, także przepalamy. Przepalamy na 5 piłkarzy 85 plus, więc zobaczmy, czy... W ogóle jestem ciekaw, czy z tego można ikonę trafić, bo chyba nie widziałem jeszcze ani razu, żeby ktoś trafił ikonę z tej paczki, no ale najbardziej bym chciał jakiegoś headlinersa trafić i w ogóle te karty na pewno mi się przydadzą do tego, żeby zrobić to wyzwanie 86 plus, które zrobię chyba jutro, także zobaczmy. 5 rzutki piłkarzy 85 plus i zobaczmy, czy na pewno musi być walkout. No jak nie będzie walkoutu, to będę troszeczkę zasmucony faktem, że go nie było, ale jest walkout i to nie jest chyba headliner, to jest karta zwykła, Niemcy, bramkarz Neuer albo Ter Stegen, Neuer, okej, 90 overalla chyba, tak? Czyli ma Neuer? 89, dobra, dobra, jest okej, jest okej, jest okej, dobra, Neuer jest spoko, bo no, mówię, no na przypałkę jest po prostu perfekcyjny. Pytanie, kto jeszcze, czy ktoś jeszcze może mi się przydać w ogóle tutaj? Wow. <laughs> <laughs> Wow, okej. Znaczy, plus jest taki, że był ten Neuer, bo jakby był jakiś, zamiast Neuera był jakiś, nie wiem kto, to byłbym troszkę zawiedziony, ale dobra. Czy było warto? To tak, no tak średnio chyba, nie? Ale to też jest walkout, no to co? No to niech będzie, nie? Mówię, główny plan tej paczki był taki, żeby mieć tę kartę na wymianę 86+, która będzie, mówię, która będzie jutro, nie? Więc może być, nie? Może być, zagrajmy sobie ostatni meczek na dzisiaj. Ostatni oponent, o kurde, mega mocni. Chyba gram z Polakiem. Ja pierdzielę, Kenny Dalglish, czerwony Rashford, Kylian Mbappé, OR. No to jest mocny skład, nie? To jest całkiem mocny skład, nie ukrywam.
Son ma piłkę. Jest groźnie, może...
Alessandrini, oj, Oar, co jaki Oar, Areola, co on tu zrobił w tej bramce? Dobra, 1-0, bardzo ładna bramka, mówię, Alessandrini totalnie się odrodził po tym jak go daliśmy na SPO, no 1-0, to mnie tak najbardziej mnie cieszy. Nie, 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 nie. Kylian, ole Gomez, poświęcenie. Dobra, także moi drodzy, na razie wygrywamy 1-0, aczkolwiek naprawdę jest to ciężki mecz, powiem wam, ciężko się gra, no <laughs> 3 strzały, 3 cele, dużo się zbytnio nie działo w tym meczu, a na razie Alessandrini zapewnia nam zwycięstwo, więc lecimy dalej, nie? Son, ale się... Gol? Spalony, kurde. Sonic dał tam radę z Kunde i znowu broni Areola. Co jest grane? Nagle się dobry zrobił, co jest? Oj, panie Kunde, to chyba będzie bramka, nie? Chyba to będzie bramka.
Nie zmarnuj tego!
Okej. Kylian. Oleż petarda, pod poprzeczkę, 2-0, wreszcie coś siadło, wreszcie coś wpadło tak naprawdę, bo już bałem się, że naprawdę to sama Samsona się zemści. Na szczęście nie. O, oj, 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 oj. Niedobrze, to będzie bramka. Kurde, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Nie, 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 nie. <laughs> Jak? Skąd to się wszystko wzięło? Kylian. Oj, pięknie, pięknie, pięknie. 3-2, dobra. Nie straćmy teraz, okej? Nie, po prostu nie straćmy tej przewagi, nie straćmy żadnej już bramki, bo nie chcę mi się zbytnio grać do grywek, powiem wam. Muszę ten odcinek zmontować na dzisiaj. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Mbappé sam na sam. Dziękuję bardzo. 4-2, mamy to, moi drodzy, mamy wina. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, oczywiście subskrybujcie kanał. Jutro robimy paczkę 86+, także oby coś siadło. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.